Witam Was w trzecim odcinku z SimCity 4 i zachęcam do zostawienia już na początku łapkę w górę. Jak ktoś nie subskrybuje, to można zasubskrybować. A dzisiaj zajmujemy się tym prądem, co w ostatnim odcinku. Mówiłem, że będziemy budować jakąś elektrownię i tak dalej. Jeszcze oczywiście na Twitcha zapraszam. Twitch.tv/blunix 2x na końcu. Tam jakieś live'y też, może z jakiegoś City Skylines czy coś. Także zapraszam. Już wkrótce live'y tam będą. Także zabierzmy się za budowanie tutaj naszego miasta, czyli zbudujmy może tą elektrownię. Ona kosztuje 9000 miesięcznie 400, więc myślę, że ją zbudujemy, a pozbędziemy się tych wiatraków. Ta elektrownia to tutaj gdzieś w strefach fabrycznych może być tutaj, może nie będzie za bardzo tym mieszkańcom przeszkadzać. Wyburzę te wiatraki, bo nie ma co płacić za nie tyle. I sobie przyspieszmy. I zobaczmy, dobra, to sobie tutaj wyłączmy już, bądź szczęśliwy, tak jest szczęśliwy, fajnie. Fajnie, że jest szczęśliwy, fabryk potrzebujecie więcej, tak? Więc może najpierw pierwsze co zrobię, to dobuduję tą drogę tutaj do fabryk, żeby jednak nie było to wszystko jedną drogą, bo tu się jakieś korki zaczną robić. Może to nie będą aż tak spektakularne korki jak w Cities Skylines, bo jak już tam oglądaliście poprzednią serię. Oczywiście jak ktoś nie oglądał, to zachęcam. Można sobie zobaczyć, jakie tam miasto zbudowałem na jednym kwadracie. Tu macie teraz linka w prawym górnym rogu do pierwszego odcinka, także zachęcam, jeśli ktoś jeszcze nie widział. Tam oczywiście te korki później są, ale no, w tej grze to raczej nie ma tak, że tutaj będziemy widzieć jakieś takie korki realistyczne, bardziej tak, że po prostu cała droga zastawiona tu gdzieś może na tych... Jak się tutaj włączy takie coś... Dobra, nieważne, nie widzę tego teraz. O, trafik. Nie wiem, gdzieś to się tu dało. O, to bardziej tutaj będzie. Trafik. No, to tu bardziej będzie takie, że czerwone drogi, o, coś w tym stylu. Ale jeśli chcecie zobaczyć prawdziwe korki, to zapraszam do mojej poprzedniej serii z City Skylines. Tam któreś te ostatnie odcinki, to tam już korki były. Dobra, nie myślmy teraz o City Skylines. Dobra, wyłączmy sobie to i widzę, że jest zapotrzebowanie na mieszkania. Także skoro jest zapotrzebowanie na mieszkania, myślę, że tutaj za tą drogą możemy sobie zrobić jakieś nowe osiedle. Takie osiedle, ale takie już bardziej porządne, już tutaj średniej gęstości zabudowa. Także zacznijmy tutaj może taki kawałek na razie. Podłączmy sobie do tego wszystkiego wodę. Mam nadzieję, że mi starczy tej wody. Widzę, że nie starcza. Czy ta jedna wieża ciśnień to jest za mało.
Także dostawmy sobie drugą wieżę ciśnień, zanim jeszcze mi zaczną tam zanim zaczną tam narzekać. <clears throat> No właśnie. Więc postawmy <laughs> sobie tutaj drugą i na pewno już będzie lepiej. Zobaczmy, jak tam w ogóle sytuacja z budżetem. Nie jest źle, nie jest źle. Zarabiamy 700, wydajemy 1000. Więc jakby coś tutaj jeszcze popróbować sobie zmienić. Na przykład właśnie dodaliśmy tą nową... Aha, dodaliśmy wieżę ciśnień, w sumie mogliśmy tylko podnieść to. No ale teraz możemy to jeszcze bardziej zmniejszyć. To też możemy zmniejszyć. Prądu też tyle nie potrzebujemy. Przecież my mamy teraz taką elektrownię, możemy to naprawdę obniżyć. I już jesteśmy praktycznie na zero. No, może jeszcze nie, ale zaraz jak nam się tutaj wybudują... Chwilę, czy to z wodą, to z przedtem jest. Tak, mają wodę. Nie ma problemu z wodą, także mogliśmy to sobie obniżyć. Tutaj zaraz wybudują się kolejne mieszkania, będą wpływy większe z podatków i powinniśmy zaraz wyjść na zero i już nie będzie się tutaj co tym martwić. Chwila, bo on teraz jest tu niezadowolony, ale to jest to wcześniejsze. Co wy tu chcecie? Coś chcecie znowu budować, tak? Za darmo to możemy zbudować. Co to jest? Gdzie to się tutaj... Tu był taki chyba coś, że można było kliknąć w to. To? Nie. No nie wiem, nieważne. Nieważne. Jak tam ci nasi eksperci? Z czym tutaj masz problem? Woda. Ale woda przecież... Jest woda. No jest woda, dobra. Chyba, że... Dobra, bo to chyba chodzi o te ścieki. Ja tam zmniejszyłem. Zmniejszyłem to strasznie. Dobra, teraz powinno być lepiej. Może nie będzie jakoś narzekać. Tu widzę, że się wszystko wypełniło i dalej chcecie kolejnych mieszkań, także poprowadźmy sobie drogę tutaj może taką większą gdzieś od tego miejsca. Tutaj może jednak większy ruch trochę być. To sobie tu połączmy, to tutaj przedłużymy i tą średnią zabudową. No dobra, tu będzie tak do tej drogi bardziej. I tu, no może być w tym stylu, nie musi być wszędzie tak samo. W tym stylu jeszcze tutaj sobie tylko połączmy to. Dobra, nie, to mi się tak nie podoba. Spójrzmy to. I te drogi, żeby tu wszystkie się łączyły na przykład w tym miejscu. No, ale szybko to osiedle zbudowaliśmy. Szybko. Czy tam znowu ktoś się rozbija?
No. No, więc takie tutaj się rzeczy dzieją. Ciekawe. Z czym ty tu znowu masz problem? No i jesteśmy na plus. Jesteśmy na plus z zarobkami. To w tej grze tak na początku być na plus to czasem jest ciężko. Ale już jesteśmy na plusie, więc jest dobrze. Zbudujmy sobie tą drogę tu. O, ale ich się tutaj... O, widzę, że tutaj już coś o korkach gościu mówi. Pokażcie mi te korki. Gdzie to było tu? Takie korki. To są korki? Bez przesady. Tu widzę, że wody nie ma. Zajmiemy się prawdziwym problemem. Jak wody nie ma. Ale wody nie ma przez to, że tutaj zmniejszyłem to. Także zwiększmy to na tyle i zaraz powinna się woda pojawić. Tak? Będzie woda? Jest woda, super. Jest woda i jesteśmy nawet dużo na plus. Także fajnie. I oni dalej się chcą wprowadzać. Tutaj nie macie dojazdu do tego? No dobra, w takim razie wyburzmy to i spróbujmy to jakoś... No, a może tu być droga, dobra. Nie przeszkadza. 2000 mieszkańców, fajnie, fajnie. I widzę, że cały czas jest zapotrzebowanie na tych mieszkańców, ale jednak jest też zapotrzebowanie na fabryki, więc najpierw zbudowałbym im fabryki, bo nie ma co budować kolejnych mieszkań, jeśli oni potem nie będą mieli gdzie pracować. Także kolejną to taki fragment z fabrykami. Nie wiem, czy tu cała taka linia będzie przy tym z fabrykami, czy jakoś potem to ciekawiej spróbujemy zbudować. Też można, może nie wiem, w różnych częściach miasta, żeby potem wszyscy tutaj się tymi jednymi drogami nie pchali. Dobra, czy ja tutaj wodę dałem? Wody kawałek tu jeszcze trzeba. Aha. Kawałek tutaj, tę drogę można poprowadzić. W ogóle ta droga tutaj, taka główna fabryczna, też mogłaby być z tego zrobiona. Czy ja to mogę tak ulepszyć? Po prostu tak mogę, dobra. Po prostu przejechać po tym, nie muszę tego burzyć. No dobra, więc zarabiamy dużo, więc możemy sobie tutaj troszkę zaszaleć bardziej. W ogóle strasznie mało sklepów. Tutaj są tylko te sklepy, na tej linii, tutaj ich jest kilka i ich nie potrzebują. Dobra, no to co ja ci poradzę z korkiem? Co ja ci poradzę z korkiem? Nie wiem, jakiś pociąg będziemy robić? Czy jakiś, nie wiem, autobusy. Właśnie, jak się w tej grze robi autobusy? To chyba nie jest tak jak w City Sky... Nie, to na pewno nie jest tak jak w City Skylines. W City Skylines się rysuje linie, którędy mają jeździć. W tej grze, jak dobrze kojarzę, to stawia się po prostu przystanki. I oni sobie tam jeżdżą jakoś, jak chcą. Więc możemy postawić troszkę przystanków tutaj w tych osiedlach.
A oni już sobie tam jakoś będą jeździć. Możemy jeszcze tu gdzieś. Może to zmniejszy ruch. Jakieś autobusy tu będą jeździć. Znaczy mam nadzieję, jeśli ktoś tutaj jest jakimś znawcą tej gry takim porządnym i wie, że ja tutaj na przykład nie połączyłem tych przystanków czy coś, to proszę pisać, ale nie, myślę, że tak to się robi. I widzę, że na wszystko wzrosło zapotrzebowanie, nawet na te sklepy. W ogóle czemu oni się tam nie chcą tutaj budować? Czyżby tu wody nie mają? Nie no, woda jest, tutaj nie ma wody, ale to jest przez to, że rury nie pociągnąłem. I dlatego też pewnie tutaj domy nie powstawały. Sklepy się budują, tutaj już zapotrzebowanie spada. Mieszkania też widzę, że się tutaj rozbudowują, więc na razie chyba nie ma co stawiać kolejnych stref. No dobra, czyli nasze miasto tutaj się bardzo ładnie rozwija. Z budżetem nie ma problemu. Środowisko. Jest problem ze środowiskiem. Nie wiem, jakieś... Nie no, drzew takich pojedynczych nie będziemy stawiać. Na środowisko jest na pewno słabe, przez to, że tak tutaj tyle dymu robimy. Więc nie wiem, czy tutaj jakiś park pomoże, nie wiem. No, taki raczej nie. Tutaj są jakieś drzewa, także... Żeby troszkę tu bardziej byli szczęśliwi, może to środowisko... Może to na środowisko też jakoś wpłynie pozytywnie. No nie wiem, bo te drzewa te... Aha, pożar. Mamy pożar. Dobra, tutaj się strażaków wołało... Nie teraz. Dobra, sorry. Co to jest? To jest cmentarz? Tam się pali... Tak, to jest cmentarz. Dobra, bo w tej grze to jest tak, że trzeba wołać ich tu. Gdzież to jest? Nie polis. To jest strażacy. Właśnie, bo w tej grze to działa jakoś tak, że jeśli straż pożarna nie ma czegoś w zasięgu, to ja muszę ich tam ręcznie wołać. Bo zaraz wam tu pokażę, gdzie jest ta straż pożarna. O, nasza straż pożarna ma taki zasięg. W tym zasięgu najprawdopodobniej oni sami wtedy jeżdżą, a jak to jest poza tym, to ja muszę ich tam wołać. Wtedy sobie biorę ten taki wykrzyknik i tu wołam jakieś różne, co tu mamy. Może nawet samolot strażacki. No ja sobie ich tu mogę teraz też zawołać. No przyjadą, ale tu nic nie będzie, więc to raczej nie ma sensu. Co my tu postawiliśmy? Tak, postawiliśmy cmentarz w trakcie pożaru, bo nam wyskoczył. Weźmy tu, zbudujmy jeszcze kawałek drogi obok tego. I co byśmy tutaj mogli zrobić z tym środowiskiem? Tu zaraz pewnie nam ta któraś ekspertka, o ta zaraz będzie krzyczeć pewnie.
Co wy tu macie za problemy jeszcze? Nie no, z prądem nie ma problemu. Dobra, śmieci też tutaj sobie ładnie leżą, także to też nie jest problemem teraz. Tylko chciałbym coś zrobić z tym środowiskiem. Dobra. Szpital byście chcieli? No teraz szpitala raczej nie postawię. Właśnie, bo ja sadziłem te drzewa i nam przerwał ten pożar. No zobaczymy, czy... No jak no water? Aha, nie ma wody, ale... Nie ma wody i przez to, że nie ma rur i przez to, że płacimy za nie za mało. Także zwiększmy sobie tu na tą kreskę taką domyślną. I zaraz powinniśmy rozwiązać problem z wodą. Tu widzę, że się już jakieś większe te bloki budują, więc nie musimy też tyle stref na razie kłaść, skoro oni tak się tutaj przebudują. No chyba, że... No nie wiem, chwila, bo tutaj tej wody nie ma, ale czy to jest dalej problem z tym, że ja to podniosłem te opłaty? No podniosłem opłaty i dalej jest problem. Dobra, spróbujmy jeszcze bardziej to podnieść. Dajmy nawet tutaj na całkiem, ile się da. Okej, a potem to już będziemy po prostu kłaść kolejną wieżę ciśnień. Bo to też w nieskończoność te dwie wieże tutaj nam nie będą działać. Na razie mamy i tak tych pieniędzy trochę. Dajcie mi tych... No, dobra, no water to już było. O, dobra, tutaj się pali. Więc już zaczyna się jakaś akcja w tej grze dziać. Dużo rzeczy naraz, tu wszyscy krzyczą, pożary i tak dalej. I co ja chciałem teraz zrobić? Co ja chciałem zrobić? Nie wiem, jakieś strefy? Możemy spróbować jeszcze jakieś strefy zbudować tutaj na przykład. Myślę, że jeszcze tym średnim zagęszczeniem nie ma co na razie się pchać w jakieś też wieżowce niepotrzebnie. Zróbmy to może tak. Tutaj zrobimy tą drogę w ten sposób. Dobra, co jest z tą kliniką? No w sumie mamy tutaj gdzieś tylko jedną klinikę na całe miasto. Nie pamiętam dokładnie gdzie. Gdzieś ją tu stawiałem. Zgubiła się. Pokażcie mi, no zdrowie. No nie jest jakoś też tragicznie, ale też nie jest super, więc... Szpital kosztuje 1200 miesięcznie. No nie. Nie zrobię tego teraz. Chwila, prądu nie mamy. Więc zwiększmy sobie szybko te opłaty za prąd. I co jeszcze chciałem? Na klinikę. Właśnie, bo my to tutaj mamy tak tanio. Skoro mamy tyle przychodów, to możemy zwiększyć to na edukację też troszkę. Dobra. Będziemy na zero dalej potem?
Dobra, prąd zaraz się powinien pojawić. Tak, prąd się już pojawił. Ta klinika teraz ma dużo większy zasięg, chociaż tak ona ma zasięg w takim miejscu, czy nie wiem, czy to się da przenieść. Gdzie ona jest? To jest to chyba. Chyba się tego nie da. Ile w ogóle ona kosztuje? Takie zbudowanie. Ona kosztuje tylko 400, więc ja chyba po prostu postawię ją nową klinikę tutaj tak bardziej w centrum. Powiedzmy. W centrum. A tą zburzymy po prostu. Okej. I będziemy mieć jedną po prostu tak bardziej w środku, bo to tutaj była tak na uboczu, no i w zasięgu miała tą pustą przestrzeń. Więc na pewno teraz tutaj troszkę lepiej będzie to działać. Środowisko, jest tragedia z tym środowiskiem, no ale myślę, że to przez to, że tu mamy taką elektrownię kopcącą, to jednak nie jest jakaś elektrownia taka, co my tu mamy, słoneczną, atomową. No a te, no to jakieś na gaz. Tu też jest na węgiel, pewnie jeszcze bardziej kopci. No trudno. No nie wiem, czy coś teraz poradzimy z tym środowiskiem. Dobra, nie ma miejsc w więzieniach. To możemy zbudować tą większą policję. Możemy ją zbudować, no a tamto wyburzymy po prostu. Też nie ma co mieć tyle tego. To nie jest City Skylines, tak znowu porównuję, gdzie sobie możemy zbudować po prostu mnóstwo tego, a i tak potem przychody są olbrzymie i po prostu budujemy, budujemy. Tu bardziej trzeba bawić się tymi suwakami od budżetu, bo teraz na przykład jak mamy taki zasięg, to też nie potrzebujemy aż tyle im płacić. Możemy zapłacić im mniej i zmniejszyć lekko zasięg, tak żeby mniej więcej tutaj obejmowało tyle, ile trzeba. Okej, czyli z tym już nie mamy problemu. Wow, szczęśliwi, ile ich szczęśliwych. Więc jest dobrze. Zdrowie widzę, że rośnie. Tutaj wartość gruntu też. Edukacja troszkę spada. Właśnie, bo z tą edukacją. Jak jest z tą edukacją? Czy ta szkoła nie jest też na jakimś uboczu totalnym? Gdzie jest ta szkoła? Tu będzie szkoła. No ona jest nawet w dobrym miejscu. Można by troszkę zwiększyć budżet, żeby miała troszkę większy zasięg. Gdzie, albo właśnie te autobusy. Autobusy szkolne. I dzięki tym autobusom szkolnym możemy mieć zasięg na praktycznie całe miasto. A na samą edukację coś podwyższymy? W sumie nie strajkują, to nie trzeba podwyższać. Chcesz większą szkołę? No nie no, 200, 2000 miesięcznie to nie, to strasznie by mi tutaj w budżet uderzyło. No trzeba uważać, nie można tak wszystkiego po prostu akceptować, budować. Trzeba uważać. Tu fajerwerki, no co, nowy rok? Nie, jest. Chwila, to jest tak, 9 styczeń, 10 styczeń 2005. Więc tak właśnie, w tej grze to tutaj obchodzą takie rzeczy, tu sobie czas idzie.
Lata lecą, jest 2005, zaczęliśmy, nie wiem, jak było chyba 00 tutaj. Chyba tak, nie wiem, nie pamiętam, nie patrzyłem, więc to już z 5 lat chyba to miasto ma w takim razie. I widzę, że dalej jest zapotrzebowanie na mieszkania, na sklepy, na fabryki. Myślę, że mieszkania na końcu bym zrobił. Na razie można postawić jakieś na przykład większe sklepy tutaj dla tych mieszkańców. Tu i myślę, że tu też mogą być. I fabryk też trochę. Co my tutaj mamy? To są średnie, tutaj są duże. No chyba na przykład, że zbudujemy te pola. Możemy zrobić. Chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo to dużo miejsca zajmie. Dobra, zbudujemy duże fabryki. Taką dużą strefę wielkich fabryk. Więc to już nam tutaj na pewno da miejsca pracy na jakiś troszkę dłuższy czas. Nie chcę tutaj, chcę tutaj. No i fajnie, mamy to tak. W ogóle tutaj zaraz już będą jakieś duże korki. Może zrobiłbym tutaj jeszcze jedną taką drogę. Stąd na przykład, żeby tu sobie jeździli. Też potem po drodze, nie wiem, jakieś sklepy by można. Zobaczymy, co tu będziemy budować. Na razie nie chcę po prostu tutaj za blisko też budować tych domów, tych fabryk. Więc tu albo jakieś właśnie sklepy się postawi. Mogę tu troszkę drzew zasadzić. Może to troszkę pomoże tutaj odciąć te nieprzyjemne zapachy. Nie wiem, czy to tak działa tutaj w tej grze. Ale dobra, nasadzimy tego. Nie wiem, czy to widzicie, ale takie małe drzewka powstają. Dobra. I oni dalej chcą fabryk, no ale nie wybudowali się jeszcze ci. Czy oni mają wodę? Czy ja tutaj za każdym razem... No właśnie tak. Muszę po kawałku tej wody tutaj ciągnąć. W ogóle 20 minut już odcinek trwa, troszkę tutaj przesadziłem, także dzięki wam za oglądanie i zobaczymy, co sobie zrobimy z tym miastem w następnym odcinku. Także cześć, cześć.